Cześć, tu ja, Oldzia. Zapraszam Was na kolejny vlogmas.
No to zaczynamy!
Zaczynamy!
Merry Christmas! Ho, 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 ho!
Dzisiaj baby Born otwieramy aż 3 okienka.
Ojej, a dlaczego tak dużo? A, no tak, no wiem. Nie mogłyśmy wcześniej nagrać filmiku, nie?
No.
Byłyśmy, powiedz Oldzia, że byłyśmy u naszego pradziadka, bo się bardzo pochorował, nie? I mamusia z babcią go pilnują, tak?
Mhm. I mam nadzieję, że szybko wyzdrowieje.
No, życzymy mu dużo zdrówka i buziaczki. To Oldzia?
Dziadziuś, szybko wyzdrowiaj! Bo święta tuż, tuż.
No właśnie, za ile dni mamy święta?
No okej, policzymy sobie.
Mhm.
2, 3, 4.
<gasps> Ojej, to tak blisko! Oldzia, to może wyciągnij te zaległe karteczki i zobaczymy, co mamy zrobić. Wyciągasz aż 3 karteczki.
Okej. Raz, 2, 3.
Okej, od czego zaczynamy?
Teraz pierwsza karteczka. 1, 2, 3. Umiem liczyć po angielsku.
Tu pisze, zapal świąteczną świeczkę w pokoju. A my mamy świeczkę, kupiłaś sobie przecież, pamiętasz? No. To zaraz przyniesiemy, pokaż, co jest dalej.
Okej.
No, mamy jeszcze dwie.
Jeszcze tak.
Mhm.
Okej. Co?
Tu pisze, ozdób pierniczki. <laughs> A dzisiaj właśnie z Oldzią ozdabiałyśmy pierniczki, prawda?
No, ty spałaś.
A no tak, ale u Olci były koleżanki i zaraz wam pokażemy krótką relację no z tego pieczenia pierniczków, nie?
A wy macie już opieczone pierniczki? Napiszcie w komentarzach.
I jeszcze jedna karteczka została.
I 1, 2, 3.
Ciekawe, co to będzie.
Proszę bardzo. Będziemy.
Tu pisze, zrób sobie selfie w czapce świętego Mikołaja.
A jak my ją mieliśmy,
No było podobne, nie? A to co, zrobisz sobie selfie? To schowaj te karteczki, a ja idę po czapkę Mikołaja i po świeczkę.
Raz, dwa, trzy, cztery.
4 za 4 dni Wigilia. Wow, ależ to przeleciało.
I jeszcze gwiazdor.
O, i mam osobistego Mikołaja, a właściwie Mikołajkę.
<laughs>
Tak sobie, my sobie też z Oldzią zrobimy selfiaczkę, nie? <laughs> I teraz Oldzia, proszę, zrób sobie selfie.
Okej.
Tutaj przy choince może. To na pionowo, tak sobie trzymaj. Odwróć sobie, żeby było ci widać. Albo sobie usiądź, będzie ci lepiej. O, zaraz wam pokażemy, nie? Jak wyszło. <laughs> No super wyszło, zobaczcie, zaraz wam pokażemy. <laughs> Fajnie.
Wyglądało jak zajączek.
No. Tutaj jest ta świeczka brokatowa, którą kupiłyśmy, nie?
Może jedna zostanę. Tak, kupiliśmy ją ostatnio z Pepco.
Ale błyszczy. Teraz otworzymy kalendarze, mamy tak dużo okienek do otwarcia, nie?
Dobrze.
Co ja dzisiaj będę miała w moim kalendarzu, to będą aż 3 prezenty.
Ojejku, jejku.
Dobra, pierwszy numerek to jest 18.
Dinozaur Georgia.
Ojej, wreszcie go widzę, jak on wygląda, bo w bajkach to tak trochę niewyraźnie. O, pokaż go tutaj. Zobaczcie, to jest
Dinozaur Georgia. Czy ktoś mi mówi o moim dinozaurze?
dinozaur George'a.
Co mój dinozaur? Nie! Mój dinozaur, nie! Idę się pobawić.
<laughs> To możesz ich tu razem zamknąć, słuchaj. O, będzie George z dinozaurem.
O.
Super, teraz 19 jest tutaj do góry.
Idę spać.
Takie małe okieneczko.
19.
Co to może być? Może następny prezent. O, co to?
Pudło magiczne.
Magiczne pudło? Co to za magiczne pudło?
Nie powiem filmik, że George będzie musiał, to jest Świnka Pepie pudło, a Świnka Pepa będzie musiała zgadnąć, co jest z czym?
Pokaż. W środku?
W środku.
Prawie bębenek.
No.
Okej. To chowamy. I ostatnie to jest 20. 20. Gdzie jest 20? Tu nam się połamało. O, tutaj. Oldzia, tutaj koło mnie! Mhm.
To Candy Kot.
W końcu candy.
Oj.
Ojej, a co to?
Mikołaj, obrazek.
A, ale fajne!
Zobaczcie.
Ojej, teraz każdy może zostać świętym Mikołajem. No, mamy już bałwanka i świętego Mikołaja.
Pepa, chodź! Najlepsze przyjaciółki muszą być razem.
<laughs> Ojej, jak fajnie wyglądają. <laughs> Ale super, nie?
Podoba wam się na... Dajcie łapkę w górę.
<laughs> No, wyglądają zabawnie.
To było tu, nie?
<laughs> Okej, możemy je schować.
Co to było?
To Pepa pójdzie tutaj z tym, a Candy?
Co to było? Tu.
Dobrze, to tutaj. Okej, czyli jeden kalendarz mamy.
Teraz ojej!
Okej, to dajemy baby, otwieramy aż 3.
3, 3.
3, 3, 3. Szukamy 18. Jest, jest, nie mogę się doczekać, nie mogę się doczekać. Ciekawe, co to będzie. Co to? Ojej, to coś do ubrania. No wszystko w tym samym kolorze. Wszystko pasuje do siebie. O! <laughs> To jest ślinik! Ale fajny, założysz mi?
Będziecie...
Ale fajnie wyglądam. Co popatrzcie. Podoba wam się mój ślinik?
A
Dobra, to kolejny numerek to 19.
mam zmieniającą bluzkę.
19, 19.
Ała, a.
Ale malutkie, zobaczcie. Takie maleństwo to tam nie wiem, czy tam coś będzie. No właśnie. Chciałam powiedzieć, że poprzednio otwarłyśmy, jak kalendarz był źle złożony, wiesz? No właśnie. Otwierałyśmy, jak był kalendarz źle złożony. Ale jeszcze jedno, tak? Mhm, jeszcze jedno, jeszcze jedno.
Tu.
Nie, to jutro. A te jest duże.
Więc się nie martw. O, baby, słyszałaś to?
<gasps> Co to jest? Olka, czy to jest branko?
Nie wiem. O.
Co to jest? Co to jest? Jaka sukienka, zobaczcie, jaka ładna.
Baby chciała sukienkę.
Ale śliczne założymy.
Na Wigilię możemy założyć.
Ale świetnie.
I ten, takie coś i to.
Ale super, no. Okej, mamy LOL. Otwieramy aż 3 okienka LOL. Weź nożyczki. No, zobaczymy, co dzisiaj LOL będzie miała. Mhm, otwieramy. LOL jest w swoim pięknym dresiku.
Au. Ej, co mi przeszkadza? Da. Ja śpię.
Co to będą?
No na uszniki. <gasps> Ale ładne, ale ładne, ale ładne.
Ojej, no śliczne.
Zobaczcie, one tak wyglądają.
Ale są tutaj takie puszyste. O, zobaczcie, jak pięknie wygląda.
Idę spać, idę spać.
Ale ładnie. To no otworzymy następny i zobaczymy, co jest tutaj.
Co? Bluzka.
To jest bluzka? No zobaczmy.
Wiosna, lato, jesień, zima.
Otwórz. Co to jest?
A?
Co to? Pokaż. Oldzia, to jest sweter? Chyba sweterek, nie? Pokaż. Ale ładny. Jaki ładny, taki z futerkiem. To teraz jeszcze okienko 20 i zobaczymy, co tam będzie. No, to ja może tutaj już przedziurawię i zobaczmy, co tutaj jest.
Mogę tu?
Przez dziurkę coś widać?
A no.
Nic nie widać przez dziurkę. Otwieraj, Oldzia.
No, spódniczkę.
Co do tej bluzeczki?
Nie wiem.
Ojej.
No tak!
Ale ładna! Mamy kolejny komplecik. Lol też może się ubrać w to na Wigilię.
3, 4.
Ale ładnie
To tak.
to wygląda. Mhm. Super. Mamy kolejną ubranko, prawda?
Może lądować tu, bo tu nic nie ma.
Może tu wylądować. No pewnie.
Lego! Ego!
<laughs> Lego, Lego, trzy figurki do złożenia. Ja nie mogę.
O nie.
No, będzie co układać. Pierwsze. Co my tu mamy dzisiaj?
Co?
Co to jest?
Nie wiem.
Co to? Choinka? Taka jakby choineczka. Okej, to zostawmy i jeszcze, poczekaj, zostaw.
My mamy taką.
I jeszcze 20. A tu jest, co to jest w ogóle? Mamy aż trzy rzeczy do ułożenia. To co, układamy?
Tak.
Układamy. A ja wam pomogę. No to okej, to najpierw zaczynamy od...
Słuchacie?
Ale milutkie. Najpierw zaczynamy od... Proszę bardzo.
Tego rysunka.
Tutaj.
A, to jest ten z Minecrafta!
Tak? Ja nie wiem, bo ja nie znam. Pierwszy gotowy. Okej, teraz
O nie.
niby tą choineczkę zobaczymy, co to ma być. Czy to jest choinka?
Gdzie jest nożyk?
Chyba to jest... Chyba choinka, nie? A tutaj mamy choineczkę taką ładną.
Wow! Zobacz.
Jaki świetny list. Wygląda jak prawdziwy.
O, co to jest?
<laughs> Okej, zmieści nam się. Zmieściło nam się, okej. Chowaj nożyczki. Teraz będą trzy czekoladki. Ojej, ojej.
To bym mogła dać Lilce i Wiktorii. Albo
Okej, teraz tak. 18, 18, tu, do góry zobaczmy.
widziałam już kiedyś. Bo kiedyś chciałam już to otworzyć. A moje marzenie się doczekało.
Co tam jest?
Co?
Bucik!
A, no, budzik, a myślałam, że Mikołaj.
O!
A.
Saneczki! Wow! Zobaczcie nasze czekoladki dzisiaj i wszystkie trzy możemy zjeść.
Wigilia, Wigilia, Wigilia!
Coraz bliżej! Jakie macie kształty?
Serduszko, jeszcze choineczka, dzwonek i zaraz jeszcze Nadia przyjdzie.
Aniołek.
No wykładamy to!
To musimy zrobić tak, zobacz, żeby to wyszło, o, to robimy tak. Zobacz, tak.
Lilka z złej strony.
<laughs> Robimy aniołeczka, zobacz, jak zrobimy aniołeczka. To połóż tu obok, ja będę zbierać. Robimy aniołeczka, nie? I musimy go tak...
No wiem. Nie Lilka, nie Lilka!
I on wtedy jest tutaj, zobacz. I go paluszkiem delikatnie wytniemy.
Było dzwonek? Dobra.
No.
Zobacz, Lilka trzeba wykładać. Kto zrobił gwiazdkę?
Robimy pierniczki, a tu już mamy...
Ja.
Każdy z Was ma takie same pierniczki. I teraz tak, żeby na pierniczkach na przykład przykleiła się gwiazdka, to trzeba ją delikatnie tutaj pomoczyć i ona się wtedy przyklei.
Dobra.
Mam jeden pędzelek tylko, więc Oldzia, pomaluj sobie pierniczki i będziecie sobie pożyczać, dobra?
Nie mama, bo to się całe to.
Można całe pomalować, albo paluszkiem, bo to jest też czekoladowa masa. Tak?
Ja poróżnię.
Różnie?
Możesz zrobić czekoladową i białe gwiazdki na tym będą ładnie odbijać.
O! A żeby te małe się trzymały, to weź sobie paluszkiem, pomaluj pierniczek tym białym i posyp. To będą się trzymać.
Olka, proszę. Jakby była jeszcze czekoladowa.
Dobrze. No i gwiazdki możesz tu poukładać, Olga.
Nie ja.
No. Takie paluchy? A dobre? Spróbuj, czy dobre. Bo to jest czekoladka. Dobre? <laughs> Dobre, nie?
Lili.
<laughs> Będą dobre pierniczki?
Tak.
Myślę, że tak, nie?
Zobaczcie.
No jaki ładny, pięknie.
Na tym
A zobacz, jak Wiki ładnie zrobiła. Ale ślicznie. Super.
Wiki, nie od tego!
A Lili jak ładnie robi.
Bo oni wydajają.
Jak ładnie. Mhm. Piękne te wasze pierniki. Piękne. Kończymy już nasze pierniczki, tak?
Ten już wypiekł.
Nadia próbuje. Dobre? O, Wiki też. I co, dobre? A, no to takie piękne, którego dasz mamie?
Zobacz, mama! A Lili się bawi.
A Lili się bawi. Lili jest najmłodsza i się bawi. No piękne, Wiki, zrobiłaś te pierniczki. No super. Oldzia, co ty tu masz? Bardzo ładne. I Lilki się suszą. Super.
To wcale jej nie skończyłam.
Fajnie.
Jak wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie. Pa!
Pa!
Do zobaczenia jutro. Jutro będzie kolejny vlogmas.
Nie.
I jutro powiemy Wam, komu wysłaliśmy kartki z życzeniami, prawda, Oldzia? Więc koniecznie oglądajcie.
Ale mam.